Kurwa, co ja mam z tobą zrobić? Kruk musi zwiewać z Łodzi, ponieważ trochę narozrabiał.
Postanawia przyjechać na Podlasie, ponieważ ma wrażenie, że Podlasie jest miejscem, gdzie terapia taka wewnętrzna to jest to miejsce po prostu do tej terapii.
Będzie się zmagał z problemem, który dotyczy większość chyba facetów na świecie, jak nie w Polsce, na pewno w Polsce. Czyli agresja, klasyczna agresja, z którą musi sobie w sposób nienaukowy poradzić.
Adam tkwi nadal gdzieś tam w tym dystansie, w tym swoim świecie policyjnym, ma swoje tajemnice.
Wycieka po prostu z niego też coś, z czym on się mierzy, coś ciemnego, z czym się mierzy. A wydaje mi się, że tylko odważni ludzie w ogóle stają twarzą w twarz ze swoim cieniem. I on to robi.
Myślał, czego się boi? Bo bać się można o wiele rzeczy.
On dzięki temu swojemu wewnętrznemu śledztwu, zadając sobie odpowiednie pytania i dzięki Szeptusze, odkrywa, że ma w sobie zło.
Raz on jest po stronie dobra, a raz po stronie zła. To walka jest.
W dwójce jest grubo.